Witam was bardzo serdecznie, z tej strony Nikom i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj sobie zagramy Friday Night Funkin' oczywiście, ale będzie to mod z Nyan Catem. Jeżeli go znacie, no to fajnie. Ogólnie to była kiedyś popularna gra z takim kotkiem. No i co mogę powiedzieć? Zaczynamy odcinek, zapraszam. Bardzo fajnie to wszystko w ogóle wygląda, mi się bardzo podoba. Takie kolorowe, wiecie, hehe. Fajnie wygląda, mi się podoba. I te strzałki w ogóle. Wow. Fajnie to wygląda, bardzo. Ło. Misów będzie dużo. Ale bardzo fajny mod. Bardzo mi się podoba. Ło. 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 Ajajaj, nie kliknęło mi się. Ten mod też nie jest jakiś łatwy. Ła, próbuję, kurde, jak najlepiej wyjść, ale widzicie, jak to się kończy. Wychodzi na to, że jestem noobem w tą grę.
Właściwie nie było odcinków wcześniej i trochę przerwa była z tym FNF-em, więc wiecie, jak to jest. Oj, oj, oj. Długa dosyć też piosenka jest, więc wiecie. <laughs> Ło! Zagapienie. Ajajaj. Udało się, słuchajcie. W ogóle ten boyfriend <laughs> też śmiesznie wygląda, słuchajcie. Fajnie. Bardzo fajny design w ogóle tego moda. Bardzo fajny jest. Lecimy z następną piosenką. Mam nadzieję, że nie będzie trudna. Ło, spamik, nienawidzę. Ojej, nienawidzę. Tego najbardziej nie lubię, taki szybki strzałek. Ale krótsza piosenka. No nie jest chyba najgorzej. Często się zagapiam właśnie. O. Ajajaj. O. O, nienawidzę spamu. Słuchajcie. Nie wyklikuję tego. Nie lubię spamu. Może być coś szybkiego, ale nie lubię takiego czegoś. Bardzo. To jest moje najsłabsze ogniwo właśnie.
Ja, jak kliknęło mi się. Czyżby się udało, słuchajcie? Chyba tak. Udało nam się przejść koteła. Bardzo fajny mod, moim zdaniem. No i oczywiście piszcie wasze sugestie modów, które mam nagrać w komentarzach. Oczywiście. A ja się będę z wami żegnać. Do zobaczenia. Cześć!